Dzień doberek. Dzień doberek. Gdzieś tam wróble się odzywają dzisiaj. No niestety ten, co dawał wczoraj koncert, nie, może słuchajcie, nie przyleciał, może za późno wstałam. Siódma osiemnaście. Och, jak ja się dzisiaj wyspałam. <laughs> Kochani, witam bardzo serdecznie z dobrą kawą. Witam. Już jest po zachodzie, po zachodzie, po wschodzie słońca. Szósta trzydzieści dwa, dziewiętnasta pięćdziesiąt osiem będzie zachód. I tak a propos zachodu, <clears throat> przyszła dzisiaj do mnie taka piosenka. Słońce już zaszło, psy się uśpiły i coś tam klaszcze za borem. Pewnie tam czeka mój filon miły pod ulubionym jaworem. <laughs> No to a propos dziewiętnastej pięćdziesiąt osiem. <laughs> Witam, witam bardzo serdecznie wszystkich moich kochanych widzów i słuchaczy. <laughs> Witaj anielska Helenko, jak to Helenka wczoraj napisała, ja ciebie słucham. Komentarz, <laughs> komentarze rzadko piszę, kochana. To tak jak wysyłasz do mnie dobrą energię, wysyłaj dalej. Wysyłaj, nie musisz pisać komentarza. Ja wiem, że jesteś. Ja wiem, że jesteś i mnie wspierasz tak samo jak ja wspieram ciebie. Wspieram was, kochani wszyscy. Jak tylko mogę i z całego serca tak was wspieram i wysyłam taką, wizualizuję taką, jaką dzisiaj mamy kolor energii. <clears throat> Tak patrzę na niebo, no błękitny, błękitny, no gdzieniegdzie chmurka, ale taki wysyłam do was błękitny kolor energii, do takiego serca do serca, taki most serc. A jaki tytuł dzisiejszego nagrania? Wiosna w sercu. Ach, ta wiosna. Witam, witam Sylwusiu, witam Anusia, witam Dorotki, kochane Izabelę, witam Renatkę, witam Jadzie, yy, Mariolę, witam dziewczyny, Karolinka, dzień dobry. Mm, Karolek, dzień dobry, panie Grzegorzu, dzień dobry, panie Łukaszu, dzień dobry, panie Jędrzeju, dzień dobry. Panowie, oglądacie? A może powiem tak, powitam dzisiaj panią Agatę. Pani Agato, jeżeli pani ogląda, poproszę o komentarz lub uśmieszek. <laughs> Czym jest wiosna? Taki był cytat. Fantazja to wieczna wiosna. Hmm. No powiem tak, dla mnie ta wiosna, no to może powiem tak, wiosna w sercu, wiosna to taka dobroć, bo ta dobroć narasta. Dobroć, wiosna jest, najpierw się tak budzi, czyli ta dobroć też w nas czasem zapomnieliśmy, że jesteśmy dobrzy, zapomnieliśmy.
A to trzeba takiego, takiej iskry małej, delikatnej, takiej małej wiązki energii, aby się obudzić, aby poczuć tą wiosnę, aby poczuć miłość. Miłość kwitnie na wiosnę. O, to chyba teraz sama wymyśliłam. <laughs> Wiosna w sercu, wiosna w sercu. I podzielę się dzisiaj z wami takim przykładem, kochani. <clears throat> Jest rok <clears throat> dwa tysiące trzeci. <clears throat> Jestem wtedy kierownikiem magazynu. No, można powiedzieć, takie pełnię, takie P O od kierownika oddziału, bo jest nas na dwoje kierowników, bo jest jeszcze pan Andrzej, kierownik produkcji. No, ale on, ale ja tak powiem, że tak bardziej całościowo, bo jeszcze mam biuro, trochę spraw finansowych. I posłuchajcie, jest dwa tysiące trzeci, lato i szef mówi, a mieliśmy też wtedy dwóch szefów, bo był ojciec i syn, i ojciec mówi, no to panie Madziu, może byśmy dali jakieś tutaj ogłoszenie. A na jakie? No wie pani, mamy panią tutaj, jeśli chodzi o fakturzystkę, to może jakąś jeszcze jedną. No wie pani, proszę pana, może tak, bez, bez imion, <laughs> może tylko jedno, jedno imię dzisiaj będzie dominowało. Proszę, jak najbardziej, tam nie mam nic przeciwko. I posłuchajcie, no i ludki przysłały troszeczkę tych różnych C V. Nawet chyba nie pamiętam wtedy, czy się już te spotkania odbyły, czy nie, ale przyszedł grudzień. Przyszedł grudzień i jedna nasza pani fakturzystka mówi, że ona potrzebuje zamknąć, znaczy rozwiązać umowę z firmą, bo zaczyna studia, jakoś tak zaczynała, nie wiem, czy od stycznia, czy, czy ona miała jakąś przerwę i już właśnie by chciała być w domu, żeby się zacząć uczyć. No i wtedy senior szef mówi, no dobrze, to proszę pani, oczywiście każdego decyzja. I mówi do mnie, pani Magda, a przecież myśmy wysyłali ogłoszenie, były, wysyłałem ogłoszenia, było tam parę C V i niech pani coś wybierze. No to tak, przeglądamy wspólnie, dysk-, dyskutujemy i jest, jest pani Eliza. No to trzeba, prosimy panią Elizę na spotkanie. Pani Eliza przyszła, rozmawiamy, a to jest, posłuchajcie, chwilę przed Bożym Narodzeniem. I takie znamienite wtedy jest to, że mm, ona powiedziała takie zdanie. Ale wy mnie chcecie? Naprawdę? Posłuchajcie, ja jak to sobie przypominam, to o, czuję dreszcze, bo to było takie powiedziane takim, z takim, z taką nadzieją. Nie, jest styczeń dwa tysiące, to był trzeci, dwa tysiące czwarty, luty. Mamy imprezę, jesteśmy zaproszeni.
No, jesteśmy jako firma zaproszeni, jedzie, jedziemy we trzy. Jedziemy, idziemy na spotkanie, tak, od firmy transportowej, na takie, jak to można powiedzieć, takie, ach, bo to było, posłuchajcie, walentynki były niedaleko i jakoś tak, no, powiedzmy, powiedzmy, że walentynki. <clears throat> No, przefa- przefajne spotkanie, posłuchajcie, nas było, my byłyśmy trzy kobiety, tam było się, pamiętam, trzech czy czterech panów, bo to takie spotkanie między firmami, bardzo fajny moment w restauracji, ja byłam jako kierowca, dziewczyny też, a to piweczko, a to to. No to taki, taki był cel spotkania, jak to powiedzieć, yy, budowanie relacji. <laughs> No ale posłuchajcie, jest tak gdzieś, nie wiem, początek, drugiego marca. Yy, może drugi, tak dzisiaj musiałabym sprawdzić tą datę, czy to był piątek. I pani Elisa mówi, znaczy tak rozmawiamy, no piątek, koniec dnia, sobota, weekend wolny, wybiera się do chrześnicy na urodziny. Już nie pamiętam ile tam, powiedzmy, nie wiem, szesnaście, tak mniej więcej, taka jakaś młode dziewczę była ta, ta chrześnica. No okej, ale dlaczego o tym mówię? Bo w poniedziałek nie ma pani Elizy w pracy. Co do niej niepodobne. Bardzo obowiązkowa osoba, bardzo sumienna, solidna, już przez te parę miesięcy dała się poznać same pozytywy. I koło południa dzwoni telefon, dzwoni ona do mnie i mówi: Pani Madziu, muszę iść do lekarza. Mm, tak, rozumiem, to już mówię, proszę panią, spokojnie pani sobie wszystkie sprawy prywatne pozałatwia. No lekarz tym bardziej, proszę bardzo. Okej. Ale nie mówi nic, czy będzie jutro, czy nie będzie jutro, no ale no to się, myślę, wszystko, wszystko rozwinie, prawda? Wtorek rano, pracę zaczynaliśmy o ósmej, nie ma pani Elizy. Hmm, no ale to w sumie wczoraj dzwoniła, no to jeżeli zwolnienie lekarskie, no to też by była jakaś informacja. Pytam się jej koleżanki, którą akurat razem też jeździły do pracy, czy coś wie. Nie, nic nie wie. Myślę, zadzwonię, no ale posłuchajcie, jak to w pracy. Praca się rozpoczęła, zadania, wiadomo, takie, takie i chyba koło południa dzwonię do domu. Dzwonię do domu. Pani Eliza mieszkała z mamą i odbiera mama. Dzień dobry pani, dzień dobry. Ja mam takie pytanie. Wie pani, proszę powiedzieć, czy pani Eliza to przyjdzie do pracy, czy nie przyjdzie? Jak, coś się, coś się stało? Pani mama jest zdenerwowana i mówi tak. Zaczyna, znaczy tak zaczynamy rozmawiać i mówi tak. Wie pani co, ja powiem pani jak jest. Ja mówię, no bardzo proszę.
Eliza? Eliza to dziecko urodziła. Patrzę tak, słucham, posłuchajcie. Słuchawka mało mi z ręki nie wypadła. Ja mówię, słucham? Ona mówi, dobrze, dobrze, proszę pani, ja tak samo jestem zaskoczona jak pani. O, chyba bardziej. Mówi wczoraj, i ja mówię, ale... No posłuchajcie, gdyby było widać, że kobieta jest w ciąży, no to nie było, nie byłoby zdziwienia. Ale nie było widać. Jak to się stało? Posłuchajcie, do dziś nie wiemy. No ale mówię, proszę pani, no ale... No i ona mówi, proszę panią, wczoraj, mówi Eliza, wstaje rano i mówi, mamo, potrzebuję iść do lekarza. No dobrze, Eliska, nie ma sprawy, ale co się stało? Coś pod ci coś pomóc? No mamo, wody mi odeszły i dziecko będę rodzić. I mówi, a ja wtedy do niej mówię tak, bo <laughs> rozmawiałyśmy jakiś miesiąc wcześniej. <laughs> I mówi, wie pani co, mam córkę, mam syna i tak bym chciała, żeby były wnuczęta. I tak się modlę. I wtedy tak mi się to przypomniało i mówię, <laughs> proszę panią, tak się pani wtedy ze mną dzieliła. No, pięknie, pięknie się pani modliła. Jest dziecko, no trzeba się cieszyć. Słuchajcie, odłożyłam tą słuchawkę. Nie pamiętam, ktoś tam był wtedy ze mną w biurze i mówi, czy dobrze słyszałam? Czy słyszałam chyba tak. Ja mówię, posłuchajcie, no, no tak, ale aż nie wierzymy. Taka trochę w szoku jestem, ale jeszcze się spytałam, w którym szpitalu. Bo tam, gdzie to się działo, były dwa szpitale. Położnicze akurat. I <laughs> no to mówi, w tym drugim. No bo jeszcze się spytałam, w którym. Okej, w tym bliżej nas akurat to było. No i dzwoni szef, rozmawiamy i mówię, no taka i taka sytuacja. No a szef zadał wtedy pytanie, ale to ona w ogóle była w ciąży? Ja mówię, <clears throat> nad tym samym się zastanawiamy, no ale jeżeli mama mówi, ale ja mówię jeszcze tak, to ja <clears throat> pojadę do tego szpitala. No zobaczymy. <clears throat> Posłuchajcie, szok, po prostu szok dla nas wszystkich. Było nas, pracowało nas wtedy w oddziale, no tak do dwudziestu osób. Pani Eliza była parę miesięcy z nami, naprawdę dała się poznać, taka kobietka super i solidna, i uśmiechnięta, i zadowolona, i życzliwa. I koleżanka jedna z pracy mówi tak, wie pani co, to ja pojadę z panią. Jedziemy. Jedziemy, posłuchajcie. No szukamy w tym szpitalu, tam szukamy, jest oddział położniczy. Dzwonimy do drzwi, wychodzi, nie, bo to chyba jeszcze tak jakoś, że dzwoniliśmy, nie, to już w szpitalu, tak, do drzwi. No i dzwonimy tam domofonem. Proszę pani, dzień dobry, takie i takie nazwisko, czy jest taka pani, czy urodziła dziecko? Babka sprawdza i mówi, nie, nie ma takie nazwiska. No to my takie troszeczkę w konsternacji.
I ona nagle mówi, ale proszę pani, tutaj są w normalnym terminie, a wcześniaki to na innym oddziale. A, no to gdzie? No to idziemy. W sensie idziemy na ten oddział. Jest godzina może koło jedenastej, powiedzmy, no już po, znaczy pukamy, czy tam dzwonimy do drzwi i wychodzi obchód. Taki postawny lekarz na czele, taki <laughs> z donośnym głosem. Wychodzi, a panie do kogo? No do tej, do tej pani. A panie to kto? No koleżanki. Posłuchajcie, jak on na nas wyskoczył wtedy. Jak to? To wy jesteście <laughs> koleżanki? To dlaczego nikt tej pani wcześniej do lekarza nie wysłał? I w ogóle, ale posłuchajcie, no zebrałyśmy sprawiedliwie. No nie wiem, czy sprawiedliwie, może niesprawiedliwie. Ale ja mówię, proszę pana, z całym szacunkiem, ale myśmy też nie wiedziały. No to znowu on nam nie uwierzył. Ale dobrze, co do czego, wchodzimy, posłuchajcie, idziemy. Boże, mimo że wcześniak, przepiękna dziewczynka, przepiękne dziecko. Pani Eliza jest w takim lekkim szoku. No to jest takie oczywiście moja obserwacja i ona się mnie pyta, a co w pracy, a co? I ja mówię, Pani Elizo, praca to jest nieważna. Ważne jest to, że to dziecko jest na świecie, że jest zdrowe, że jest piękne, że no to jest najważniejsze. No ale ona też jakaś taka, no posłuchajcie, no nie ma się co dziwić. Dziewczyna, trudno mi powiedzieć, na co liczyła, ale jakoś tak nie brała tego pod uwagę, że trzeba będzie to dziecko urodzić, prawda? I jeszcze zaczęła też mówić, że tam, że mama, że, że, że coś tam, że coś tam, no posłuchajcie, no wcale się, no nie ma co dziwić. Był stres dla wszystkich. No dobrze, no to mówię, tutaj przywitałyśmy się, wszystko pięknie. Ja mówię, proszę panią, to jeszcze przyjedziemy wieczorkiem. Przyjedziemy wieczorkiem, bo tak sobie myślę, że tak później rozmawiałyśmy z koleżanką, Boże, no trzeba dziewczynę wesprzeć, no przecież to, to nie o to chodzi, to, to żeby nam się tu nie załamała, no bo no dziecko na świecie to trzeba dopiero teraz, zaczęły się obowiązki, to dopiero trzeba, no trzeba być tą matką, no trzeba, to już nie ma innego wyjścia. Przyjechaliśmy do pracy, posłuchajcie, wiosna w sercu. Jak wszyscy poczuli tą więź z tą panią Elizą, posłuchajcie, momentalnie, zrzutka, momentalnie, jeden mówi, że ma to, drugi mówi, że ma to, a ta to, to tu zrobimy, to kupimy. Dzwoni, mama przyjechała, pani Elizy do pracy, podbić chyba książeczkę jakoś, bo to tak się wtedy podbijało. I ja mówię, proszę panią, to jest cudowne, wnunia jest piękna, tak jak pani się modliła, jest, jest. I posłuchajcie, ta mama tak się poczuła nagle dumna. Ja mówię, to gratulujemy. No zaczęliśmy pani gratulować, że babcia, że cudownie. <clears throat> Posłuchajcie, ona też była załamana. I my mówimy, że proszę się nie stresować, my tutaj wesprzemy.
Ja akurat pamiętam, też miałam chyba łóżeczko i wózek, to taki wózek Chicco, co to <laughs> w wózku Chicco była gwarancja do końca, do końca użytkowania. To mi się bardzo podobało, że wózki normalne polskie to były takie na dwa trzy lata, no ale u mnie akurat już nie było potrzebne. No to mówię, nie ma sprawy, ja też dam. Posłuchajcie, transport już w momencie, tak jak przyjechałam, posłuchajcie, to jest niesamowita ta dobroć ludzka. To jest tak wspaniała rzecz, którą mogę powiedzieć, byłam naocznym świadkiem. To tak jak teraz wspieramy, wspieramy innych, tak jak przyjmując e, Ukraińców do swojego domu, no wspieramy, to jest z dobroci serca. Zobaczcie, jacy my jesteśmy, mamy taką miłość w sercu, taką mamy, takie mamy wsparcie, takie wspieramy jak możemy. I to wtedy też, to też wtedy było tak piękne, tak cudowne. I posłuchajcie, kończąc tę opowieść, pojechaliśmy wieczorem. Pojechałyśmy wtedy z koleżanką wieczorem do pani Elizy i ona opowiada, że była mama z kuzynką, zachwycone wnunią. Boże, i to się tak pięknie wtedy zamknął ten ciężki rozdział dla tej dziewczyny. Ciężki, prawda? I dzisiaj mogę po- powiedzieć z dumą, że dziewczyna już ma cztery, dwa tysiące cztery, szesnaście, osiemnaście lat. Od czasu do czasu, to znaczy tak co ileś lat gdzieś tam się gdzieś spotykałyśmy. Mama jest z niej bardzo zadowolona, ona jest na tym świecie i jest naprawdę, no to był cud. No jest to cud natury, w ogóle jest cud natury. Posłuchajcie, jak piękne, piękne to było. Oh, chociaż, tak jak widzicie, samo życie. I czasem, gdy dzielę się z kimś tym opowiadaniem, no to mówi: Magda, to ty nie widziałaś, że ona jest w ciąży. Szczerze powiem, nie widziałam. Nie widziałam, może dlatego, że po prostu znałyśmy ją. No tak się wygląda, jak wygląda. Był okres zimowy, człowiek chodzi grubiej ubrany, prawda? Ale no różnie jeszcze to jest, prawda, w życiu. Najważniejsze, że wiosna zagościła w sercach, zagościła w tamtym domu, zagościła wtedy w naszej firmie, w sercach tych naszych wszystkich współpracowników, tych wszystkich moich współpracowników. I życzę Wam, życzę Wam, żebyśmy mieli, żebyśmy mogli poczuć, żebyśmy mogli poczuć wsparcie od najbliższych, od tych trochę dalszych, od tych wszystkich nieznajomych. I tak jak pięknie było napisane w komentarzu, gdy się uśmiecham, dzień jest piękny, uśmiecham się do przechodniów, uśmiecham się w sklepie. Teraz posłuchajcie tutaj w Niemczech w tych maseczkach. Tak, maseczki, można chodzić bez maseczek, ale zalecają. I ci Niemcy chodzą w tych maseczkach.
Chodzą w sklepach, posłuchajcie, no chwała Bogu, że się nie na ulicy. I tak sobie myślę, a dlaczego naród niemiecki tak jest w tych maseczkach? A może pora pewnego dnia rozliczyć? Bo przecież ta wojna, która kiedyś była, to my byliśmy represjonowani. My byliśmy represjonowani ze strony niemieckiej, ze strony sowieckiej, prawda? Przecież siedemnastego, siedemnastego września Rosja napadła na nas. Czyli to jest taki kraj, który po prostu musi, chociaż ja nie wiem, czy to jest jeden kraj, jeden i drugi, nie wiem, z czego to wynika, że w pewnym momencie ci ludzie po prostu chcą niszczyć społeczeństwo. Ale mam nadzieję, że ta iskra miłości, radości i mm, myślę, że miłość jest taka najwyższa, dotrze pewnego dnia i do ich serca. Bo pieniądze, ja rozumiem pieniądze, władza. I tak jak ktoś powiedział, że w Ameryce jest pięć banków, pięć właścicieli, oni się szybko, szybciutko dogadują, a w Niemczech jest dwa tysiące pojedynczych banków. I to jest taka ciekawostka. I posłuchajcie, jak jest na przykład Sparkasse w danej miejscowości, <clears throat> przeprowadzam się <clears throat> do innej i to nie jest tak, że Sparkasse w innej miejscowości to jest ten sam. Ono jest Sparkasse, to jest jakiś taki, powiedzmy, związek, ale to jest inny bank. My w Polsce jesteśmy przyzwyczajeni, że jeżeli mieliśmy mBank czy P K O S A, to nieważne gdzie, nieważne w jakiej miejscowości i ta karta wszędzie działa. A tutaj nie, to są i tak jak tu właśnie powiedzieli, dwa tysiące niezależnych banków. Jest niedziela, wróble ćwierkają, ćwierkają, bo jest wiosna. <laughs> Chociaż może czasem w zimę też ćwierkały, ale nie zwracałam na to uwagi. No muszę zwrócić uwagę, czy to wróble to tak ćwierkają cały rok, czy nie. <laughs> Dziękuję, że się mogłam z wami podzielić. Jak powiem i będę powtarzała w nieskończoność, naprawdę wspieranie drugiego człowieka jest najważniejsze. Jeżeli możemy komuś pomóc, to pomóżmy. I tym przesłaniem życząc pięknego dnia, bo tak patrzę i tak aż się rozmarzyłam, posłuchajcie, takiego błękitnego nieba, bo jak wychodzi, znaczy jesteśmy i przychodzi ten dzień, przychodzi wschód słońca i zawsze sobie wyobrażamy, że ten wschód słońca kiedy jest przepiękny? Gdy jest piękne, błękitne, bezchmurne niebo. I tak wtedy to słońce wschodzi, wschodzi, wschodzi. <laughs> <laughs> Częstochowa, <clears throat> Warszawa, Gdańsk, Śląsk, Radom. <laughs> Pani Elizo, jeżeli pani ogląda, to był przepiękny czas. To był czas miłości w sercu. Czas, taka była wiosna w sercu moim i nas wszystkich, którzy razem z panią pracowali. Pozdrawiam panią bardzo serdecznie i wspieram. I wspieram wszystkich w tych ciężkich życiowych sytuacjach. Nie załamujmy się, nie popadajmy w depresję, bo nie warto. Szkoda życia. Jeżeli przychodzi do nas ciężki czas, szukajmy pomocy. Nie bójmy się. I miejmy odwagę, odwagę w sercu, by poprosić o pomoc. Nie trzeba mówić bardzo, że ja tak bardzo potrzebuję, tylko może, może by ktoś zechciał mi pomóc. I umiejmy, albo też chciejmy, umiejmy przyjąć, o, przyjąć pomoc, bo czasem przychodzą ludki, stukają do nas i my się zamknęliśmy. A to nie, nie, szkoda. Szkoda naszego czasu <clears throat> tutaj na tej ziemi. Na to, by być w depresji. <laughs> I tak jak ja kiedyś miałam, bo słuchajcie, wystraszyłam się. <clears throat> No, to nam kiedyś któryś odcinek nagrywałam, opowiadałam, jak się wystraszyłam wiatru, bo wiatr, taka była burza wietrzna. I wpadłam na pomysł, że przecież, posłuchajcie, bo w depresji tej mojej to było tak, że jak zaczynało wiać, to mnie już stres na mnie wchodził. Posłuchajcie, to jest taki stres. To stres to hollywoodzka nazwa strachu. Ten strach na mnie wchodził i wpadłam na pomysł, że w szafce w kuchni napiszę sobie takie zdanie. Zacznij myśleć pozytywnie, zacznij myśleć o tym swoim miejscu mocy na łące. Albo takie swoje miejsce mocy gdzieś wynajdźmy, czy nad morzem, takie piękne, z takim, takie miejsce mocy naszej wewnętrznej, że byliśmy i możemy sobie go przypomnieć, takie piękne zdarzenie w życiu. I posłuchajcie, jak tam zaczynało wiać, to ja szłam do tej szafki w kuchni, bo tak miałam, że nie byłam w stanie myśleć pozytywnie. To jest taki wielki strach. Nie byłam w stanie. On oczywiście później puszcza. I otwierałam tą szafkę i tak, a, mam myśleć pozytywnie o tym. I tak wtedy tymi myślami przegarniałam te szare, burę myśli. Szłam, szłam do tego mojego miejsca mocy. Spokojnej niedzieli.
Hej, hej, hej sokoły. A jak, no to czy już wyśpiewałam wszystkie zwrotki? No o winie, tak? Pięknych dziewcząt jest niemało, lecz najwięcej w Ukrainie. Tam me serce pozostało przy kochanej mej dziewczynie. Hej, hej, hej sokoły, omijajcie góry, lasy, pola, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy, dzwoń, dzwoń, dzwoń. A ja powiem, że najpiękniejsze dziewczyny są w Polsce. No to jeżeli przyjęliśmy jeszcze te piękne z Ukrainy, to tym bardziej razy dwa te dziewczyny są najpiękniejsze w Polsce i z Polski. <laughs> Oj. Dziękuję, dziękuję. Podzielę się jeszcze z Wami zdjęciami z mojego spaceru wczorajszego. W sobotę zrobiłam pięć kilometrów, pięć zero pięć i weszłam zwiedzić Winklerbräu. Jest to browar, który produkuje od tysiąc sześćset dwudziestego ósmego roku piwo. Jest to prywatny browar. I spróbowałam dobrej kawy, ale sztrudel był wyśmienity. Ciastko było wyśmienite z, z gałką lodów i z bitą śmietaną. Też jest cena, zobaczcie na ile to jest, ale jest to, powiem tak, jest to hotel, restauracja, no hotel jest pięciogwiazdkowy, czyli punkt tak już tych gwiazdek ma dużo. Pięknie jest w środku, tylko to jest tak jak ktoś lubi stary budynek. Stary w środku, to wszystko, to drzewo jest takie ciemne. No, ma swój urok. Zapraszam do oglądania najpierw zdjęć okolicy tego mojego spaceru. Jak to powiem tak, wyszłam prosto w lewo, w prawo, zrobiłam kółko i poszłam <laughs> na dobrą kawę i ciacho.